U kolan matki. Do ciebie, matko, zawsze biegłem. Pełen nadziei w chwili trwogi wiedziałem, że ty będziesz stała, by mnie przywitać u rozstajnej drogi przystanią cichą i spokojem i dobrą radą w czas zwątpienia, gdy niespokojny ptak obawy bije skrzydłami w dno sumienia i gdy zmęczony w czułej ciszy na twych kolanach złoży głowę, aby w ramionach twej obrony odzyskać spokój upragniony, co da mi siłę, by znów z wiarą stanąć naprzeciw złym zamiarom tych, co o tobie zapomnieli i cię zranili szablą krwawą i blizną jasną, świecą w mroku w twojej zranionej i cierpiącej twarzy. Zawsze do ciebie, matko, biegłem, unosząc trwożne serce sarny przed gwizdem kuli, pętlą zdrady, przed bliźnim, który krwawym tropem biegł za mną poprzez Europę do progu domu z mściwą dłonią, gdzie ty czekałaś z cudu bronią, tarczą opieki i nadzieją w biało-czerwonym szumie skrzydeł, które płomieniem życia chwieją na progu nieba i wieczności. I gdyśmy włócząc sens miłości wbijali krzyże naszej męki w nieludzkiej ziemi zniewolenia, znacząc krzyżami sens cierpienia za waszą i za naszą wolność. Do ciebie, matko, dziś powracam, gdy dziejów koło się obraca i toczy się przez serca nasze, depcząc przykazań mosty kruche, bośmy skarleli słabi duchem i dziś wracamy pełni winy, dźwigając w sercu ciernie drwiny wbijane przez obłudę świata w miejscu naszego zakłamania. Przed Tobą, matko, klękam z drżeniem, prosząc, by polskie w nas sumienie nie było jak ta szkolna klasa, zbiorowym grzechem porażona, która nie czuła na krzyk trwogi, obojętnością nas przeraża oraz śmiertelnie upokarza, gdy godność zepchnie na dno wstydu. Do Ciebie, matko, wciąż powracam, po dobrą radę w imię prawa. Matko przedziwna i najmilsza, roztropna, można i łaskawa, Arko Przymierza, domie złoty, bramo niebieska, łzo grzeszników, sprawiedliwości i mądrości, pocieszycielko męczenników, Pani wyznawców i pokoju, najczystsza Matko Chrystusowa, nadziejo chorych i grzeszników, Tyś pierwsza Polski jest królowa.
Do ciebie, matko, idę z płaczem, gdy żalu serce się kołacze, albo wysoko dźwiga łzę, pełną radości, bo już wiem, że ty ją przyjmiesz, by z cierpienia zbudować klatkę pocieszenia, po której przejdę bez obawy w nasze codzienne, trudne sprawy. Patrzę za siebie. Matko moja, weź mnie za rękę czułym gestem, jak dziecko, co zlęknione światem w matki kolana chowa głowę, a ona czułym dobrym słowem suknią opieki je otacza i ręce kładzie mu na skronie i ptaka serca uspokaja, sypiąc nadziei ziarna łaski przez swoje dobre, czułe dłonie. Przytul mnie, matko, gdy pogarda i gdy mnie drwina bliźnich boli, gdy zaplątany w cudzych sprawach nie mogę wyrwać się z niewoli, bo powróz kłamstwa i milczenia oplata ciasno krzyk sumienia i rzeczywistość swoją brudną łapę na moich ustach ciężko kładzie i zmusza przez to do milczenia. Na naszych wargach zaś ojczyzna, zbyt rzadko gości zapomniana, bo się wstydzimy jej imienia pośród jarmarku Europy, bo nam niebieski się i złoty bardziej podoba aniżeli rana, co się w sztandarze naszym krwawi, zdradą i kłamstwem zapisana. Matko, powracam w serce Twoje, pod ostrą bramę, w ciszę dworów i polskich kresów szept żarliwy, gdzie na przedmurzu Europy stał naród dumny i szczęśliwy, gdy wśród proporców łopotało imię ojczyzny Bożym głosem, bo sami niosąc Twoje imię kierowaliśmy swoim losem. Jestem tylko skurczonym knotem i naczyniem, gdzie ogień płonie. Proszę, matko, o Twą opiekę, która będzie jak czujne dłonie, co osłonią rozchwiany płomień i naczynie ustawią bezpiecznie, w którym ogień mojej miłości będzie płonął dla Ciebie wiecznie. Matko, dziękuję Ci, że znów mam skrzydła.
Matko, dziękuję Ci, że jesteś ze mną, że zostawiłaś wota i ołtarze, bo mnie nie blasku dzisiaj ani złota trzeba, lecz Twej bliskości, o której tak marzę. Twych rąk mi trzeba, kojących na skroni, Twej obecności w nocny czas rozpaczy, Twego milczenia, co mówi tak wiele, póki się Boga w niebie nie zobaczy. Matko, dziękuję Ci, że jesteś ze mną, że zostawiłaś organy i tłumy, bo oni myślą, że nikt mnie nie kocha, że już nie mam powodu do dumy. A ja dziękuję Ci, że jesteś ze mną, że zeszłaś z katedr wysokich i z nieba w moją samotność uwikłaną w bólu, bo tak mi Twojej pomocy potrzeba. A Ty tu przyszłaś z oczami jak niebo, pełna pogody, ciepła i czułości, by mnie osłaniać, gdy chłód ciągnie z ziemi ciepłem matczynej, chroniącej miłości. Matko, dziękuję Ci, że znów mam skrzydła, chociaż zostawić ciało w prochu muszę, to przecież skrzydła z wiary i nadziei w wieczność przeniosą moją drżącą duszę.